Witam serdecznie, Wojciech Nowakowski, Sport na Nowo. No w końcu się zaczęły te Igrzyska Olimpijskie, tak długo na nie czekaliśmy, no bo przecież czekaliśmy na nie najdłużej od lat dziewięćdziesiątych, od czasów, kiedy w Albertville w dziewięćdziesiątym drugim roku po raz ostatni rozegrano zimowe igrzyska w tym samym roku co letnie, później w Barcelonie. No to od między Seulem a Albertville chyba ostatni raz była tak długa przerwa, trzy i pół roku czekaliśmy po igrzyskach w Pjongczangu na te igrzyska znowu w Azji, w Tokio, tym razem letnie. No i, i w końcu są za nami te softballowe. Zgodzę się tutaj z jednym z kolegów, który napisał, że chyba raczej nie zostanie fanem tej dyscypliny po, po igrzyskach. Nie wiem, na ile mi tutaj obraz znowu dzisiaj przycina, na ile dobrze leci audio, ale mam nadzieję, że wszystko jest, że wszystko jest w porządku. Napiszcie na czacie, co tam, co tam myślicie o, o tych meczach softballowych, jeśli mogę tutaj, chociaż nie chcę się kreować, broń Boże, na żadnego znawcę, bo absolutnie nim nie jestem. Natomiast no, jeśli chodzi o, o te mecze, no myślę, że tutaj zacytuję to, co powiedział komentator, że w meczu Japonia-Australia z zakończonym zwycięstwem Japonek osiem do jednego, ten, ta, ta przewaga nie była aż, aż tak duża, jak wskazuje na to wynik, aczkolwiek nie da się ukryć, że Australijki tutaj no, w końcówce zdecydowanie za bardzo się spaliły i, i myślę, że tutaj Japonki, oczywiście faworytki tamtego spotkania, absolutnie nikt nie powie, że ta wygrana nie była ani przewidywana, ani nie była zasłużona. Widzę, że jest tutaj opóźnienie około dwuminutowe, jeśli chodzi w porównaniu z tym, co, co mam u siebie. Chyba nie tak to powinno wyglądać, no ale, ale trzeba sobie z tym jakoś poradzić.
Chwila, spróbuję. No, spróbowałbym to chętnie jakoś naprawić. Jeśli macie, jeśli macie jakieś pomysły, jak tutaj poprawić tę moją, yy, tę moją jakość, może nie tyle jakość, ale to, żeby się ten obraz nie zacinał, to, to bardzo bym prosił o pomoc, bo, bo wiem, że to może być bardzo uciążliwe. Wracając do softballu, no za nami, tak jak mówię, ten mecz Australia-Japonia, drugi mecz U S A-Włochy, tam również Amerykanki były faworytkami, również one wygrały, aczkolwiek tylko dwa zero. Na pewno wynik według mnie też nie odzwierciedla przebiegu meczu, według mnie Amerykanki tutaj miały dużo większą przewagę. I teraz można się zastanawiać, czy w przypadku Japonek umiejętność wykorzystania hmm, praktycznie każdej szansy, jaka im się nadarzyła do zapunktowania, to jest to, co cechuje mistrzów, czy na przykład to Włoszki, grając dużo słabiej, a, a uzyskując w sumie niewielką porażkę odnosząc, czy to one nie są za chwilę kandydatem do tytułu Czarnego Konia, tak jak gdzieś tutaj próbowałem to przemycić w tym naszym pierwszym live'ie. No zobaczymy, jak wyjdzie ten trzeci mecz Kanada-Meksyk o godzinie ósmej, czyli już za czterdzieści minut. Mam nadzieję, że zanim obraz dojdzie, to, to już to trochę mniej prawdopodobnie wyjdzie, no ale, ale mam nadzieję, że na ten kolejny live uda mi się jeszcze to, to wszystko poprawić. Ja cały czas się tego uczę, tego całego live'owania, obsługi reżyserki, ekranów i tak dalej, tak więc mam nadzieję, że mi to na razie wybaczycie. Jeśli tak będzie to wyglądało do końca igrzysk, no to będzie trochę gorzej, no ale, no ale niestety no, ograniczenia techniczne jakieś tutaj występują. Mam nadzieję, że, że wkrótce sobie jakoś z tym wszystkim poradzę. No i to, co, to na co czekam ja, widziałem Chrisa na tym live'ie o godzinie pierwszej trzydzieści, Chrisa Pasele, który specjalizuje się w piłce nożnej kobiet. No i ja również mocno się nastawiam na ten turniej. Rozpoczynamy meczem Wielka Brytania, Chile, Brytyjki, o czym też wspominałem już no, w nocy w zasadzie, nie rano, bo rano mamy teraz, rano czasu tokijskiego mówiłem o tym, ale oczywiście w nocy naszego czasu. No, Brytyjki to jedna z trzech drużyn europejskich i jedna z chyba z tych bardziej faworyzowanych w ogóle w całym turnieju. Angielska liga, um, oczywiście mówimy o Brytyjkach, w większości są to Angielki, to jest jednak ta wiodąca reprezentacja brytyjska, no ale są, jest jedna Walijka, są dwie Szkotki, obie grające w mocnych klubach angielskich, tak więc ligi uważanej za najmocniejszą w Europie. Czy tak jest faktycznie? Ja jestem trochę większym fanem Frauen Bundesliga, jestem trochę większym fanem francuskiej ligi. Oczywiście jedno i drugie wynika trochę z tego, że grają tam Polki i coraz więcej tych Polek, co nas oczywiście bardzo cieszy. Ale myślę, że faktycznie tutaj wyniki mm, iluś tam ostatnich edycji Ligi Mistrzyń pokazują, że jednak te francuskie, niemieckie kluby są czołowymi, chociaż w tym roku widzieliśmy i hiszpański, i angielski klub w finale Ligi Mistrzyń, Barcelona-Chelsea.
No ale Brytyjki jednak tutaj na pewno faworytkami są meczu z Chilijkami. W drugim meczu tej grupy Japonki zmierzą się z Kanadyjkami. Gospodynie na pewno chcą się pokazać z dobrej strony. Kanadyjki z kolei, no ekipa bazująca na lidze amerykańskiej, również bardzo silnej lidze. Lidze, którą możemy oglądać za darmo na Twitchu, tak więc serdecznie zachęcam oczywiście, jeżeli tylko nie będzie ona kolidowała z igrzyskami, a teraz właśnie koliduje, więc, więc trochę mniej tych, tych spotkań. Później będziemy mieli mecz o godzinie dziesiątej Chiny-Brazylia. Oczywiście Brazylijki cały czas bez złota olimpijskiego, więc no, ostatnia szansa dla Formigi, dla Marty, dwóch weteranek tej reprezentacji. Nie udało się w Rio, to była wielka sensacja, wielkie rozczarowanie. I, i, i na pewno teraz Brazylijki chcą sobie to odbić. No tak jak mówię, dla, dla wielu z nich ostatnia szansa na to, na to olimpijskie złoto. Yy, mecz yy, Holandia-Zambia? Zdaje się jest w tej grupie kolejnym. Yy, nie wiem, czy mi się grupy nie pomyliły, ale chyba tak jest. Holandia-Zambia jeszcze z Lieke Martens na czele, zawodniczką Barcelony, napastniczką bardzo bramkostrzelną, tak więc Holenderki również faworytki, Zambijki. Drużyna, o której już mówiłem w tym pierwszym live'ie, debiut w Zambijki. Drużyna, o której już mówiłem w tym pierwszym live'ie, debiut w zawodach interkontynentalnych, pierwszy mecz z rywalem z Europy. Ten właśnie dzisiejszy mecz z Holenderkami na pewno będziemy go oglądać bardzo uważnie, no bo trochę nie, mało wiemy o tych Zambijkach, one tylko trzy razy grały w historii na kobiecym Pucharze Narodów Afryki. Nie odnosiły wielkich sukcesów, przeszły te kwalifikacje olimpijskie i, i teraz no, tworzą piękną historię dla swojego kraju. Myślę, że w ogóle dla całego afrykańskiego futbolu kobiecego, wciąż rozwijającego się. No i ten mecz, o którym mówię, że to jest hit dzisiejszego dnia, U S A-Szwecja, no, no nie da się tego powiedzieć, że tak nie jest. W drużynie szwedzkiej mnóstwo gwiazd z wielu lig europejskich, tych najsilniejszych, bo i z hiszpańskiej jest Kosovare Asllani z Realu Madryt, Sofia Jakobsson, która grała do tego sezonu zakończonego właśnie, właśnie razem z nią w Realu, teraz przechodzi do Bayernu Monachium, również bardzo mocnej drużyny, do mistrza Niemiec nowo kreowanego, jakby nie patrzeć. Fridolina Rolf, która odchodzi z kolei z Wolfsburga do Barcelony, tak więc do tych dwóch największych rywali klubów swoich. No o Szwedkach wiemy trochę więcej dzięki temu, że graliśmy z nimi mecz sparingowy. Jeśli chodzi o Amerykanki, no to są ikony tego całego chyba światowego futbolu kobiecego. Megan Rapinoe, Carli Lloyd, jak wspominałem, trzydziestodziewięcioletnia. I, I w tym momencie mniej więcej zerwało chyba mojego poprzedniego live'a, więc dokończę to, co miałem na myśli. Carli Lloyd, trzysta sześć spotkań w reprezentacji, teraz będzie ten rekord śrubować, tak więc myślę, że to jest zawodniczka, na którą warto spojrzeć. Dla większości z nich to jest też prawdopodobnie ostatni turniej olimpijski, legenda Alex Morgan również i myślę, że tutaj pożegnanie się być może już z reprezentacją faktycznie, no to będzie piękne pożegnanie, jeśli zdobędą złoto, ale myślę, ja tutaj jestem troszkę sercem, troszkę myślę też i rozumem za Szwedkami, troszkę po tych sympatiach europejskich naszych.
No myślę, że tutaj Szwedki chciałyby świata po wcześniejszym srebrze na poprzednich igrzyskach, kiedy przegrały w finale z Niemkami, tutaj nieobecnymi. No Szwedki na pewno będą chciały tutaj poprawić swój, swój wynik z poprzednich igrzysk. No i Australia, Nowa Zelandia, gospodarze najbliższego mundialu. My zaczynamy kwalifikacje siedemnastego września w Gdańsku meczem z Belgijkami. Serdecznie zapraszam, jeśli ktoś będzie mógł, zapraszam do Trójmiasta, do Gdańska. No, stadion na czterdzieści tysięcy, wypadało go zapełnić. Jest okazja, żeby w końcu ta kobieca piłka nożna wyszła faktycznie na te duże stadiony w Polsce i, i myślę, że tutaj ten, ten mundial, czy eliminacje do tego mundialu są ku temu dobrą okazją. No a jeśli marzy nam się gra na mundialu, oczywiście droga będzie bardzo wyboista, bardzo trudna, bardzo długa. Nie jesteśmy bez szans, ta nasza drużyna ciągle się rozwija, idzie w dobrym kierunku i myślę, że, że będzie okazja. No więc rywali i właśnie Australijki i Nowozelandki jako gospodynie tego mundialu w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku są tymi naszymi potencjalnymi rywalami, jeśli by się nam udało zakwalifikować na Mistrzostwa Świata, tak więc warto się przyjrzeć. Warto też się przyjrzeć, biorąc pod uwagę fakt, że, że ten mundial będziemy mogli oglądać. Tak więc no, warto jednak już, już w tym momencie przygotowywać się do oglądania tego, co, co nas czeka za dwa lata właśnie w Australii i w Nowej Zelandii. No i szczerze mówiąc, ja myślę, że mimo, że mają faktycznie trudną grupę, można powiedzieć grupę śmierci, Amerykanki, Szwedki, topowe reprezentacje świata, jednak one są w stanie namieszać i Australijki, i Nowozelandki. One wszystkie walczą, może nie wszystkie, ale większość z zawodniczek tych reprezentacji walczy też o zaprezentowanie się, o może angaż w jakiejś lepszej lidze niż australijska, może w lepszych klubach amerykańskich czy europejskich, bo część z tych zawodniczek gra w, lidze, w ligach europejskich, ale raczej w tych klubach drugiego szeregu. No ale myślę, że na pewno, że będą tutaj chciały zaprezentować się, poszukać może lepszych pracodawców, lepszych no, zapłat również, no bo nie ukrywamy, że tutaj jednak walka już jest na, na profesjonalnym poziomie i, i, i również o pieniądze, no to jest po prostu ich, ich zawód. Ja osobiście bardzo się nastawiam na mecz Holandia-Zambia, to, to będzie też spotkanie, mówię, bardzo ciekawe ze względu na to, że no, o Holenderkach trochę wiemy, wiemy, że to jest mocna drużyna europejska, o Zambijkach wiemy dosyć mało, a myślę, że to może być też taki, może nie tyle czarny koń, ale ekipa, która wprowadzi trochę takiego ciekawego folkloru do, do, do tych igrzysk, do tego turnieju olimpijskiego. No tak więc bardzo jestem ciekawy. Oczywiście jeszcze wcześniej o tej godzinie ósmej ten mecz, trzeci mecz softballu, Meksyk-Kanada. Być może za chwilę mi się uda pokazać Wam, jak w tej chwili wygląda tabela, chociaż, chociaż O, chyba się udało. Yy, tak więc no tabela yy, no nie jest na razie zbyt, yy, zbytnio, mm, jak to nazwać, yy, zbytnio bogata w wyniki, no bo odbyły się dwa mecze. Czekamy cały czas na wynik, yy, na rozpoczęcie nawet meczu Kanada-Meksyk, ten już za około pół godziny. Yy, no i zobaczymy, jak to będzie wyglądało po tym meczu, ale myślę, że, że tutaj yy, no mecz to będzie na pewno zacięty, tak jak mówiłem, Kanadyjki, Meksykanki walczą o to drugie miejsce na kontynencie amerykańskim i, i myślę, że to będzie bardzo wyrównany mecz. Zobaczymy, jak, jak on się rozpocznie, jak on będzie przebiegał, jak się skończy. No a później te mecze piłkarskie, na które się bardzo, bardzo nastawiam. No i o piętnastej trzydzieści po zakończeniu tego ostatniego spotkania, meczu Australia-Nowa Zelandia, zapraszam na kolejnego, ostatniego live'a. Mam nadzieję, że tym razem już nie zacinającego się. Szczerze mówiąc, nawet ciężko mi określić, w którym momencie transmisji jestem w tej chwili na, na YouTubie. Ja wiem, ile mniej więcej, ile już gadam tutaj, ale widzę, że ten obraz znowu się, znowu się zacina. No, nie wiem, napiszcie mi, co, co się, co można z tym, z tym zrobić, bo, bo niestety no ja jestem trochę, trochę jestem ułomny technicznie, nie będę tego ukrywał i, i liczę, że, że mi z tym pomożecie. O Jezu, czemu ja to włączyłem na, na widoku? No właśnie, to jest właśnie to. Człowiek czasami się, się zapomni i, i włączy, i, i włączy coś, czego by trochę tego, trochę, trochę tych kulisów poznaliście. No ale nie zdążyłem wam powiedzieć jeszcze o jednej rzeczy, o, o gierkach, o grach, które, które nam zafundował M K O L wraz z organizatorami Igrzysk w Tokio na swojej stronie olympics kropka com. No i tam będzie można zmierzyć się ze mną w typowaniu drabinek sportów drużynowych i w tej grze fantasy, w tym menedżerze, który, który jest przygotowany właśnie przez organizatorów. Za chwilę, za chwilę wrzucę linki z zaproszeniami do, do tych moich lig Sport na Nowo. Do wygrania będą na pewno jakieś nagrody. Myślę, że takie o przypinki powinny zadowolić każdego mojego, mojego fana, mojego widza. Tak więc zachęcam do, do rywalizacji w tych, w tych ligach. Widzę, że jednej nawet nie zdążyłem jeszcze, <laughs> jeszcze przygotować, ale to jest chwila, moment i już, i już ona za chwilę powstanie. No a drugą jakoś widzę, że się nie mogę tutaj dostać. Chyba jednak faktycznie niepotrzebnie tyle tych, tych stron mam pootwieranych.
No ale i tak bywa. Jeszcze z ciekawszych informacji od nas, może nie tyle od nas z kraju, co, co z naszej reprezentacji, bo już w Tokio są nasze tenisistki stołowe, które tam właśnie złożyły przysięgę. Qian Li, Natalia Partyka, Natalia Bajor. Bardzo ładna wypowiedź trenera Zbigniewa Nęcka. Zdecydowaliśmy się na ślubowanie w wiosce olimpijskiej ze względu na Qian Li, która przed Igrzyskami Olimpijskimi przebywała w Chinach i stamtąd przyleciała prosto do Tokio. Ponieważ w dużym stopniu ekipa to właśnie jej zawdzięcza kwalifikację olimpijską, postanowiliśmy, że nominację odbierzemy wszyscy razem jako team. Nie chcieliśmy sami błyszczeć w świetle reflektorów i stawać w Polsce przed kamerami bez Qian Li. Jesteśmy zespołem i dlatego tylko takie rozwiązanie wchodziło w grę. Cytuję tu oczywiście ze strony Polskiego Komitetu Olimpijskiego. Piękna drużynowa postawa i mam nadzieję, że ten Team Spirit ujawni się w trakcie igrzysk, no bo wiadomo, że Polska w porównaniu z narodami, z reprezentacjami, no przede wszystkim azjatyckimi, no nie jest tutaj faworytem tego turnieju tenisa stołowego, drużynowego, zresztą indywidualnie również. No ale być może uda się coś, jakąś niespodziankę zrobić. No myślę, że miejsce w czołowej ósemce to będzie jakiś tam sukces, który będzie można, który będzie można, że tak powiem, ogłosić. A wracając do, do gier, no widzę, że tutaj nazwa powinna być unikalna, czyli prawdopodobnie ona już istnieje. Istnieje, tylko że, <laughs> tylko że gdzieś uciekła. Tak więc za chwilę już na czata wrzucam linki do tychże gierek. Tak więc teraz muszę się ogarnąć, gdzie te czaty się obsługuje. Chyba się udało. Jeden link już jest i za chwilę yy, zaproszenie, link i link numer dwa. Yy, tak więc zapraszam Was serdecznie do obu tych gier, do rywalizacji ze mną właśnie w Fantasy, właśnie w drabinkach, na stronie M K O L u. W tamtych, w tamtych zakładkach znajdziecie te wszystkie rzeczy, instrukcje. Oczywiście napiszcie do mnie na Twitterze, jeśli macie jakieś, jakieś sprawy. No czekam na ten kontakt, bo, bo jednak zawsze fajnie się prze, zawsze fajnie się przeżywa Igrzyska Olimpijskie w towarzystwie. No i znowu gdzieś się ten, ten live zacina. Bardzo przepraszam, że tak to, że tak to wygląda, ale no są sprawy, na które nie mam, nie mam wpływu. Wygląda na to, że chyba zamiast poprawić, to pogorszyłem niektóre sprawy. Mam nadzieję, że, że to jakoś nie przeszkadza Wam bardzo, chociaż no myślę, że, że jednak jest to uciążliwe również dla mnie, no bo sam nie wiem, jak to wszystko, jak to wszystko przebiega. No bardzo przepraszam, mówię, cały czas się uczę i, i myślę, że jeszcze, jeszcze tutaj trochę tego, Trochę tego know-how muszę, muszę nabyć, jak, jak te transmisje na żywo przeprowadzać. Do piętnastej trzydzieści postaram się już kompletnie wszystko naprawić. Może jakąś testową relację odpalę sobie prywatnie i, i zobaczę, co tam można pozmieniać. No i chyba na razie to wszystko. Za chwilę rozpoczniemy, no za chwilę to może nie, za trochę mniej niż pół godziny rozpocznie się trzeci mecz softballowy, Meksykanki z Kanadyjkami. No i później już wchodzimy w, w klimat piłki nożnej kobiecej. No i tam na pewno już Twitter będzie, będzie bardziej huczny pod hashtagiem kobiece granie. Zapraszam też pod inne hasztagi, na przykład tak się igra dwadzieścia, czyli hashtag, który przygotowaliśmy wraz z redakcją tak się gra kropka p l, żebyście przeżywali razem z nami również te igrzyska, bo tak jak mówię, najfajniej się przeżywa je w jakiejś grupie, choćby nawet przez internet, w społeczności, w tych mediach społecznościowych, w społeczności twitterowej. Dzisiaj o godzinie jedenastej również losowanie właśnie turniejów tenisa stołowego, tu jeszcze o tym chciałem powiedzieć. No i oczywiście jak tylko poznam drabinki, na pewno artykuł na racket planet kropka p l się w tej sprawie pojawi. No i oczywiście Her Football Hub, myślę, że nasz team redakcyjny, ta, ta, ten editorial team za chwilę się obudzi i zacznie faktycznie tę pracę z, z wrzucaniem poszczególnych naszych zapowiedzi, naszych podsumowań już wkrótce, bo po meczach. No a tymczasem dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do, na kolejne filmy. Przypominam, o godzinie piętnastej trzydzieści kolejne, mm, kolejne spotkanie ze mną, już podsumowanie całego dnia tych trzech spotkań softballowych, sześciu spotkań piłki nożnej. No i zaprosimy się na jutrzejsze live'y. Mam nadzieję, że już mniej przycinające. Raz jeszcze przepraszam za te problemy techniczne. No i cóż, dziękuję bardzo za uwagę i, i do zobaczenia o piętnastej trzydzieści. Hmm.